Witam. Jarosław Łuczak, firma Abart Wrocław. Prezentujemy świeżo zamontowaną instalację gazową Stag Qbox Plus do Alfy Romeo Giulietty 1.4 MultiAir z turbodoładowanym silnikiem o mocy 170 koni mechanicznych. Jest to najmocniejsza Alfa Giulietta z silnikiem z wtryskiem pośrednim, czyli z takim idealnie nadającym się do zamontowania instalacji gazowej. Kolejne mocniejsze 1.7 TBI mają już bezpośredni wtrysk gazu. Tam też oczywiście montujemy instalacje gazowe, ale tamte silniki wymagają dotrysku benzyny w trakcie pracy na gazie, by chronić wtryskiwacze benzynowe przed spaleniem. Ten silnik znany z innych Fiatów, czy to Bravo, czy to nawet Abarta albo 500, tylko w różnych mocach. W Mito również występował ten silnik. Wcześniej już wspominałem o instalacji gazowej, czyli Stag Qbox Plus oparty na listwie wtryskowej ACW02BFC i reduktorze tejże samej firmy AC R01 250. Pozostałe elementy, zresztą te też, które zaprezentowałem, są dość schowane. Najbardziej widoczny jest elektrozawór z filtrem, tak by podczas serwisów był do niego łatwy dostęp. Drugi filtr fazy lotnej również w miarę łatwo dostępny. Auto na gazie już sprawdzone, przetestowane, jeździ bardzo dobrze, bez zaczknięć, bez szarpań, bez jakichś tam nieprzewidywanych zachowań. Wszystko funkcjonuje jak najlepiej. Zresztą testowaliśmy te silniki, tak jak już mówiłem wcześniej, w innych samochodach grupy Fiata. Tutaj wejdziemy sobie do pięknego wnętrza, jak na Alfę przystało. Wszystko jest bardzo eleganckie, bardzo ładne i ergonomiczne. Z tego Alfa zawsze słynęła. Przełącznik benzyna-gaz jest to najwyższy model Staga, czyli LED 500 z dotykowym przełącznikiem, sensorem na temperaturę palca. Moje palce dzisiaj są dość zimne, zobaczymy, czy to zadziała. No właśnie, musi być w miarę ciepły palec, żeby chciało się przełączyć na benzynę, ale Jak widać, o, w końcu zadziałał. Bardzo ładny przełącznik, ale ten sensor nie zawsze chce działać, szczególnie wtedy, kiedy palce są zimne. Jak tylko pochuchałem, od razu funkcjonuje. Wtedy, kiedy przełącznik był ciemny, to silnik pracował na benzynie, a jak tylko świeci się stag i wskazanie czterech diod, to pokazuje nam, że jesteśmy na gazie. Silnik wkręca się na obroty bardzo chętnie. Zresztą podczas jazdy również ciągnie ten 170-konny silnik tak jak powinien, tak jak wskazują jego dane. Wnętrze, tak jak już mówiłem, bardzo eleganckie. Fotele przeszyte czerwoną nitką z takiej bardzo mięciutkiej skóry. Bardzo wygodne auto, byle byłoby też takie niezawodne podczas użytkowania. Ładna, okrągła kula do zmiany biegów. Sześciobiegowa skrzynia biegów gwarantuje, że przy większych prędkościach obroty silnika nie będą musiały być aż tak duże. Zbiornik gazu został zamontowany w miejscu, gdzie wcześniej było koło zapasowe. Pojemność zbiornika 49 litrów, zatankowane 41 litrów. Szacujemy, że będzie można na tym przejechać około 400 km do następnego tankowania. A zawór tankowania gazu umieściliśmy pod klapką wlewu benzyny, dzięki czemu jest to dosyć wygodne w użytkowaniu, w codziennym tankowaniu, szczególnie zimą, kiedy nie musimy się schylać i szukać wlewu gdzieś tam w zderzaku zabłoconym i zaśnieżonym. My zapraszamy do nas wszystkich fanów, nie tylko Alfy Romeo, nie tylko fanów instalacji gazowych, do serwisu swoich samochodów, serwisu instalacji gazowych.